No i co z tego, tak? No i co z tego? Jadę, jadę, jestem w autobusie, cieszę się, że jestem w autobusie, w końcu dojadę. Jak jestem w pociągu, to się cieszę, że jestem w pociągu. Zawsze do przodu, tak? My zawsze do przodu, zawsze do góry. Do góry. My, lecz my będziemy postępowali w imieniu Pana naszego Boga po wiek wieków. My będziemy postępowali, tak? Jak będziesz postępować? W imieniu swojego Boga. Nasz Bóg to Jahwe. Nasz Bóg to J H W H. To Jezus Chrystus. Ten, który został posłany, tak? On został posłany tutaj. I On nas wykupił. I w Jezusie jest cała pełnia boskości. To jest nasz Bóg. I ja będę postępować w imieniu swojego Boga po wiek wieków. Dopóki chodzę tu po ziemi, będę postępować w imieniu swojego Boga. Nie dam się wciągnąć w okoliczności, nie dam się wciągnąć w cielesności, nie będę się skupiać na żadnych diabelskich kłamstwach, nie będę wchodzić w żadne zamieszania, będę ogłaszać prawdy Boże i będę oglądać sukces w swoim życiu. Bo ja powiedziałam, Boże, ja chcę być tym świadectwem dla Twojej chwały, żeby Tobie oddawać chwałę z mojego sukcesu w życiu. Ja Tobie oddam chwałę. Tobie oddam chwałę, bo pokażę, że skoro Ty Twoim dziełem jestem, do dobrych uczynków w Jezusie Chrystusie, to ja je będę wydawać. W Jezusie Chrystusie. To mnie nie złamie nikt. To mnie nie złamie człowiek niedoskonały. Nie złamie mnie. Bo nie da się zwyciężyć zło, ale zło dobrem zwyciężaj. Ja będę brać Słowo Boże. Ja będę za wszystko dziękować. Ja będę z wszystkiego się radować, tak? Ja biorę Słowo Boże dosłownie. Ja nie będę brać Słowa Bożego tylko wtedy, kiedy mi się podoba, a wtedy, kiedy mi się nie podoba, to ja sobie zrobię kompromisik mały albo coś tam sobie wymyślę, jakąś nową regułkę, tak? Nie, ja będę brać wszystko dosłownie i pokażę sukces w swoim życiu. I pokażę, że jeżeli żyjemy w posłuszeństwie, to wydajemy owoce. Wydajemy owoce, tak? I te owoce są trwałe, jest napisane, że one są trwałe. To jest Ewangelia, to jest nowina, tak, którą mamy głosić, że zbawienie dla nas z łaski jest tym, co uzdalnia nas do przyjęcia, przebaczenia nie tylko grzechów, tak, ale i uzdrowienia ciała i do każdej dziedziny naszego życia. To jest prawdziwa Ewangelia. Nie będziemy głosić ludziom, e, wiecie, Bóg was kocha, tak? I potem chodzą nieudacznicy. Nieudacznicy chodzą. Chodzą chrześcijanie tacy, wiecie, którzy Słowem się obrzucają, nie wiem, tną sobie uszy tym mieczem, tym słowem, odcinają sobie może ręce i nogi i jeszcze nie wiem, co sobie tym słowem robią, kują się tym słowem, wiecie, bo oni tylko słowem, nie? No. Zero, zero w ogóle jest tam yy, miłości, chociaż mówią o tej miłości, ale owoc, owoc, owoc. Jezus pokazał, że dał swoje życie, tak? Dał swoje życie. I teraz, jeśli ty masz coś w sercu, to ty nie mów komuś innemu, że ktoś ma to zrobić, albo że ktoś coś źle robi. To ty rób to, co ci Bóg do serca wkłada. Bo miałam kiedyś taką sytuację, kiedy e, taki brat w Chrystusie, można powiedzieć, tak? Bo mówimy, że mamy bliską i daleką rodzinę w Chrystusie, tak? No, są posłuszni synowie i nieposłuszni synowie, nie? Więc on tak chciał coś zrobić, ale ponieważ to on tylko chciał, to on mówił, wiesz co, zrób to, zrób to, zrób to, nie? Bo, bo tam ktoś potrzebuje pomocy, to idź i mu pomóż, nie? Bo ja w tej chwili pieniędzy nie mam na przykład, nie? Jeśli Bóg wkłada tobie coś do serca, to idź i to rób. Rozumiecie? A jeśli ty komuś coś mówisz, to już nim manipulujesz. Bo to nie do jego serca włożył Bóg, tylko do twojego. A jeśli masz wiarę, to Bóg ci da pieniądze. Albo podzielisz się tym, co masz. Rozumiecie? Jeśli Bóg wkłada do twojego serca, do twojego, to ty idź i to rób. Bo to jest w twoim sercu. Bo to ma z twojego serca wypływać. Ale jeśli ty będziesz mówił, że ten ma zrobić to, a ten tamto, bo ty widzisz potrzebę, a ty sam nie możesz, to się módl o to, żeby te potrzeby zostały rozwiązane i przyjdzie rozwiązanie z nieba do tych potrzeb. Z nieba. Modlimy się od ludzi przewrotnych i złych, uchowaj nas, Panie. Stawiaj na naszej drodze ludzi nam życzliwych, tak? Ludzi nam przychylnych, tak? Tak się modlimy. I wtedy będziemy oglądać.
Amen.
O tak, Ojcze, ja Ci dziękuję, kochany Tato. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci za, za wszystko, co dla nas już uczynił Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty. Dziękuję Ci, że to się już wszystko wykonało. Że to się wykonało dwa tysiące lat temu. Dziękuję Ci za Twoją łaskę. Ja dziękuję Ci, że ludzie doświadczają, doświadczają realnie w swoim życiu Że doświadczają łaski. Ja dziękuję Ci, że mają objawienie łaski. Ja to ogłaszam, że to słowo wnika w nich, w ich serca, że ono wnika w nich głęboko, że, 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 że ono pracuje w ludziach. Ja to ogłaszam, że, że ono nie zostanie wykradzione, że ono nie zostanie, że ono nie zostanie y, w próżność wyrzucone.
Tak.
Ja ogłaszam, że to słowo wykonuje, że Ty, Boże Ojcze, wykonujesz poprzez to słowo w ludziach teraz swoją pracę. Ja to teraz ogłaszam. I że Twoja praca, Duchu Święty, wyda owoc.
Amen.
Wyda owoc. Chwała Tobie, Ojcze. Ty jesteś Bogiem wszechmocnym i wszechmogącym. I dziękujemy Ci, Ojcze, że Ty nas wybrałeś, że Ty nas powołałeś, że jesteśmy Twoim dziełem, stworzeni do dobrych uczynków w Jezusie Chrystusie. I ogłaszamy, że wszystko możemy w tym, który nas wzmacnia w Jezusie Chrystusie. Dziękuję Ci, kochany Ojcze, że nie, prawo i grzech nad nami już nie panuje. Dziękuję Ci za to, że możemy wszystko, ale nie wszystko jest pożyteczne. Dziękuję Ci, Ojcze. Oddaję Tobie chwałę za ten Kościół. Oddaję Tobie chwałę. Błogosławię każdą osobę. Każdą osobę. Dziękuję Ci, Boże, za rozwój. Dziękuję Ci, Boże, za wzrost. Dziękuję Ci w imieniu Twoim, w imieniu Jezusa Chrystusa.
Amen.
Amen. Czy ktoś chciałby się czymś podzielić?
Przy stole przy ciest.
Cieście.
Przy tym.
Bo bym chciała.